Barbershop? Chyba potrzebuję. No to misja. <laughs> Misja, nowy, nowy haircut i golenie w Namche Bazar. Dla referencji. Teraz wyglądam tak. Całkiem nieźle, ale trochę zarośnięty. Zobaczymy, jak będzie po. Idealnie. Taki nepalski glam up. Bardzo wspaniały serwis. Pan się świetnie mną zajął. Golenie brzytwą. Fryzurka dokładnie taka, jak prosiłem. Wszystko pięknie i za cały secik golenia z fryzurką niecałe, niecałe sześć dyszek. pięćdziesiąt parę złotych. Także Polsko, uczcie się, bo tutaj w Himalajach na trzy tysiące czterysta metrów kasują połowę tego, co u nas. Hmm. Materiał do przemyśleń.